Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu, w poniedziałek święto świętego Tomasza Apostoła, we wtorek rocznica poświęcenia Bazyliki Metropolitalnej w Krakowie, w czwartek wspomnienie błogosławionej Marii Teresy Leduchowskiej Dziewicy, w sobotę wspomnienie świętego Jana z Dukli Prezbitera. Solenizantom jubilatom tego tygodnia życzymy wszelkich łask Bożych i opieki Matki Najświętszej. W czwartek mamy pierwszy czwartek miesiąca o godzinie 18. Zapraszamy na godzinę świętą, w czasie której będziemy się modlić o powołania do kapłaństwa. W piątek będzie pierwszy piątek miesiąca, okazja do spowiedzi od godziny 16:30, o godzinie 17 msza święta dla dzieci. W sobotę o godzinie 18 nabożeństwo do świętej Jadwigi Królowej. Przypominamy, że do końca sierpnia w niedzielę i święta nie będzie mszy świętej w Dolnej Kaplicy. Zapraszamy do udziału w 43. pieszej pielgrzymce krakowskiej do Częstochowy w dniach od 6 do 11 sierpnia pod hasłem Wierzę w Kościół Chrystusowy. Szczegóły na plakatach. Zapisu można dokonać w kancelarii parafialnej w godzinach urzędowania. A dziś przed naszym kościołem kwestują wolontariusze ze Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Familia. Zapraszam teraz panią wolontariuszkę o przedstawienie nam tej składki.
Szczęść Boże. Mam na imię Małgorzata. Jestem wolontariuszką w Stowarzyszeniu Osób Niepełnosprawnych i ich Przyjaciół Familia, które dziś zbiera środki do puszek przed kościołem. Nasze stowarzyszenie zajmuje się pomocą dorosłym osobom z dysfunkcją ruchu, poruszających się głównie na wózkach inwalidzkich. Obejmujemy naszym działaniem około 20 podopiecznych z Krakowa. W ciągu roku organizujemy dla nich drobną pomoc w codziennych sprawach, wyjściach z domu, integracyjne spotkania okolicznościowe całej grupy oraz wakacyjne wyjazdy wypoczynkowe. Celem dzisiejszej kwestii jest zebranie środków na naszą działalność statutową, głównie na letni obóz wypoczynkowy dla niepełnosprawnych wraz z opiekunami, który odbędzie się w sierpniu tego roku w Chrustach w województwie świętokrzyskim. Przy tej okazji zapraszamy osoby pełnoletnie do wolontariatu w naszym stowarzyszeniu, w tym skłonnym wyjechać z nami na obóz w najbliższe wakacje. Szukamy ludzi w różnym wieku, którzy mają otwarte serca, są gotowi pomóc w codziennej działalności grupy oraz w opiece nad niepełnosprawnymi zarówno w Krakowie, jak i na obozie. Więcej informacji o familii oraz zdjęcia ze spotkań i wyjazdów możecie Państwo znaleźć na naszym profilu na Facebooku. Adres profilu i numer konta bankowego są do zabrania w postaci małych ulotek u osób kwestujących.
Bardzo dziękujemy księdzu proboszczowi Markowi za umożliwienie przeprowadzenia kwestii w parafii w tym roku, a także za przychylność dla Stowarzyszenia Familia na przestrzeni ostatnich 10 lat. Dziękujemy również parafianom za wszelkie ofiary i wsparcie. Bóg zapłać.
Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych zmarłych parafian, którzy ostatnio odeszli do wieczności. Jest to świętej pamięci Cecylia Trojan z ulicy Kluczborskiej 5. Dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.